Siemanko byczki, z tej strony Lisek i lecimy z potężnym transferem na PC do chwały, bo nastał czas, żeby coś w moim składzie pozmieniać. I moi kochani, jeśli chcecie więcej odcinków z PC do chwały, zostawiajcie łapeczki do góry i klikajcie czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby codziennie dostawać powiadomienia. Moi kochani, 120 tysięcy monet. Podziało się troszeczkę, ponieważ i wyszły wczoraj swapy, bo materiał się pojawiał w niedzielę o godzinie 12:00. Dodatkowo pootwieraliśmy te wszystkie nasze paczki szalone, party bagi, paczuszki za FUT Champions. No nic specjalnego nie udało nam się tam potrafiać, oprócz oczywiście Cuadrado, który już dołączył do naszego zespołu, ale to sprowokowało u nas jedną, jedyną słuszną myśl, czyli wzmocnienie, potężne wzmocnienie potężnego zawodnika, a o kim mowa? O... Kurwa, gdzie jest Ronaldo? Nie! Nie ma Ronaldo! Co ty p***oliście? Co? Moi kochani, ułożyłem dosłownie wczoraj, w czwartek, o godzinie 23 albo i 24. Ułożyłem wszystkie trzy wyzwania na Cristiano Ronaldo. Ja wam pokażę to, żebyście... No nie pokażę wam tego, zobaczcie, przygotowałem też skład. Tutaj na PS-ie był Cristiano Ronaldo w wersji SBC. Przygotowałem wszystko pod wzmocnienie Cristiano Ronaldo. Zobaczcie, tu są wszystkie karty, które są potrzebne do wykonania tego SBC. Lewandowski, Lukaku, Modric. Modricia specjalnie kupiłem, wymienny. Wijnaldum, wymienny. Alderweireld, wymienny. To są karty kupione. Specjalnie kupione po to, żeby przepalić to właśnie w tym SBC od tego Ronaldo. To miało być tak duże wzmocnienie i mówię, nie przepalam jeszcze tego, tylko sobie na odcinku fajnie przepalę, żebyście mogli zobaczyć. Ja pierdzielę! Jak to jest tak zwana przegrana. Nie wierzę. No po prostu jestem w dupie. Po prostu jestem... No jesteśmy w wielkiej, wielkiej, przepotężnej dziurze, zwanej potocznie jak... Nie, no jest fatalnie, po prostu naprawdę, no nawet brakuje mi słów, żeby opisać moją złość i zniesmaczenie tą sytuacją, ale dobrze, no my się nigdy nie poddajemy, dlatego też pogramy sobie tym, co mamy, zagramy sobie ten weekend na pełnym fokusie, taki jest plan, żeby sobie tutaj to dziabnąć, na pełnym fokusie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się uda jakiś tam G3 sobie machnąć, więc lecimy, moi drodzy.
A, ja bym jeszcze się nie zapisał do FUT Champions. Ja bym się obudził w sobotę o 15:00 i cyk, nie mogę w FUT Champions zagrać. To byłbym cały ja. Oj tak, o tak. Dobrze, więc zagrajmy sobie Mistrzostwa FUT. Pierwszy meczyk, okej. Może kiedyś zagramy? Ale meczyk, pierwszy meczyk, fajny meczyk. No, już wiem, jaki tytuł tego odcinka będzie. Najbardziej potężne wzmocnienie na PC-cie do chwały. To będzie, tak, to będzie, no najlepszy tytuł, myślę. Najlepszy tytuł będzie, bo tak zostałem oszukany przez samego siebie, że po prostu no bardziej się naprawdę nie da. Mój Cristiano Ronaldo, mój misiek. Wszystko dla ciebie zrobiłem. Ale moi kochani, po co nam Cristiano Ronaldo, jeśli my mamy zakolaka Arjena Robbena? Coleman, Coleman, ale wszedł w pole karne, Coleman! O matko! I gol! I Promes dobija, pięknie. Niestety, 2-1, Neymarito. Pięknie Arjen Robben, ale już tutaj ładna klepka poszła. Świetnie, Picobello, znakomicie. Ale piłę dał, ojeny. Van Bergen, robocik po 13 latach pracy w moim klubie cały czas jest przydatny, to cieszy. Martins, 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 jeszcze podał i Robena, Romeno, boże, Dymbale. Dymbale. Okej, drugie spotkanie, no jeszcze ciekawsze, Nazario, Neymar, w porządku, podoba mi się to, Hax Vegas, co też nie wpływa pozytywnie na moje odczucia w stosunku do tego oponenta. Jedziemy. Pięknie, Colmano, znakomicie, 1-0. Oj, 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 niestety. Wow, Robeno, znakomicie. Wygrywamy, wygrywamy drugie spotkanie. Bardzo fajnie, bardzo spoko, bardzo, bardzo git. 5-3-2 póki co na PC-cie. Daje sobie radę bez większych problemów i trudności, oby tak dalej. Arjen Robben! Coman, El Colmano, pięknie i przeciwnik wychodzi. To mi się podoba, 3-0. Mecz numer 4, Rooney, Bruno Fernandes, Boateng. Arjen Robben, co on kręci, to jest niesamowite. To jest niesamowite, no. Pytanie, czy potrzebujemy tego Cristiano Ronaldo? Chyba tutaj odpowiedź nasuwa się sama i gdybyśmy nie mieli mieć właśnie tego Arjena Robbena, gdybyśmy mieli mieć Ronaldo kosztem Arjena Robbena, no to nie wiem, czy byłoby aż tak dobrze.
Ulala, no Arjen Robben, proszę państwa, jest wysoko. No i wygrywamy kolejne spotkanie, 4-0 bilansik aktualnie. Jedziemy, jedziemy dalej. Oj, nie widziałem składu. Oj, problem Neymana. Ulala, Cristiano. Bez kitu to jest Toty Ronaldo, o kurde. O kurde, to nie, no nie spojrzałem na skład. O matko. O matko, no nieźle. No to tutaj jest strzelane. No jest, dobra, Robeno, walczymy, walczymy, moi kochani. Niech mnie konie biją. Let's go, let's go. No, no, kurde, gol! Ale spalony, ale jak w ogóle ta piłka wpadła? On z zerowego kąta to strzelił. Jest! Mateo, wracamy do gry. Do przerwy, po 90 minutach 3-3, Michel Team. Michel Team jest w tarapatach, a my musimy ten mecz po prostu wygrać. No, Coman, jest! 4-3, ależ akcja! Więc jest taka możliwość. Oj, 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 oj. No i moi drodzy, penalty kicks. Let's go, let's go. Nie ma, kur... 4-1 bilans, niestety. Moi kochani, mamy 18-0 bilans na Xboxie One i dzisiaj wieczorkiem w okolicach 20, 21 serdecznie Was zapraszam na transmisję Facebook GG LisekHD, gdzie będziemy kończyć to w Champions na Xboxie. I dodatkowo w związku z tym, że mamy te 18 zwycięstw, to sobie otworzymy dwa piki, a za chwilkę przechodzimy dalej na PC-ta i zobaczymy, może tam też się uda jakieś piki jeszcze, żeby na dzisiejszy odcinek otworzyć. 10 zwycięstw. 10 zwycięstw. I za 10 zwycięstw, moi kochani, dostajemy od Fify. Oj tak, Veretut, to moi kochani dla was. Serduszko dla was, dla wszystkich osób, które zostawiły łapeczkę do góry pod tym materiałem. O tak. O tak. I teraz za 22 to jeszcze nie, ale za 8, 16. Banega Lukaku! Romelu Lukaku! Proszę państwa! Proszę państwa! I on znowu, nie wiem, ja nie umiem go rozgryźć. Jeśli umiecie go rozgryźć, to dajcie znać. Czy on się cieszy, czy on jest wkurzony? On wrzeszczy, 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 ola Boga. Dobra, 88, no świetnie, moi kochani, naprawdę, znakomicie, doskonale. Idziemy na peceta, a tam kolejny meczyk, bilans 4-1 na pececie.
Zidane, Mbappe, Neymar, to tutaj te składy są wesołe, nie? To jest wesołe, ale Michael Jordan będzie mnie wspierał w tym spotkaniu. Dzisiaj dorwaliśmy na promocji koszuleczkę. Dwa rozmiary za dużo, ale jest promocja. Coman! Coman! Kurde, Coman wygrywa z Van Dijkiem, a Alisson przesyła, wrzuca piłkę do własnej bramki. Znakomicie, dziękuję bardzo, chłopaki. Pięknie, Coman. Znakomicie, Coman. Świetnie. Promes 3-0. Pan Paweł, elegancko. Przeciwnik wychodzi, już tutaj knuckleball piękny zmierzał w kierunku bramki. Mamy 5-1, jedziemy dalej. Spróbujemy, żeby te piki, żeby ten jeden piczek chociaż był. Kolejny meczek i kolejna fajna ekipa. Jest Mbappe, jest Gullit. Robben! Arjen Robben! Jaki strzał! Let's go! Arjen Robben, let's go! Arjen Robben, Eluwina. Dziękuję. Jestem. Kolejny mecz. Jaka bramka, matko jedyna, ej! Ej, ej! Komnu! Komnu haters, where are you? Woo! Jaka bramka, ej. Przypadkowo. Tak jest, Arieno Robeno, znakomity, to jest gracz, nie? To jest gruby wiór. 3-0, Coman. Moi drodzy, niestety ten odcinek kończymy na 7 zwycięstwach. Już totalnie nie mam siły dobijać do tych 10, ale na jutrzejszym odcinku myślę, że te PC-towe piki, no i ten jeden z Xboxa sobie na pewno otworzymy. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemano.